O wow, to przecież Coca-Cola. Napiszcie w komentarzach, czy lubicie Coca-Colę. Nasi bohaterowie ją uwielbiają. Jak mam to otworzyć? Och, z tą butelką jest coś nie tak. A może spróbuję nią postukać? Nie działa. Co mam robić? O kurczę, te dźwięki mi się nie podobają. Aj! Cała Coca-Cola prysnęła mi w twarz. Wiem, wiem, wyglądam śmiesznie. Ale butelka jest otwarta. To było pyszne. O, czekoladowa kola! Nie dam, to tylko dla mnie. Jest naprawdę czekoladowa. Jaka dobra. Rewelacja. Wow, w środku są M&M'sy. Muszę rozbić tę butelkę. Bum! To dopiero zabawa. Dopóki nikt nie widzi, mogę zjeść kilka cukierków Sofii. Nikt nawet nie zauważy. Quentin! To są moje cukierki. Oddawaj. Zakleję ci buzię na wszelki wypadek. O kurczę, etykietka też jest jadalna. Super! Quentin, ale ty jesteś zabawny, no naprawdę. Ja też zgłodniałam. Dobrze, że mam swoją butelkę. Zaraz spróbuję. Tak zabawnie się trzęsie. Am? Tylko jak ja mam to ugryźć? O, już wiem. Użyję kilofu z Minecrafta. Potrafi nawet rozbić skałę w Minecrafcie. A to tylko butelka. O rany, to żelki z Coca-Coli, ale super! Ale fajnie, mam teraz ich cały stos. Zaraz spróbuję. Ale dobre. Częstujcie się, wystarczy dla wszystkich. Dzięki, Miley. Są naprawdę dobre. No. O kurczę, czy to ryba? Niektórzy mają szczęście, a niektórzy nie. Moja żelkowa rybka jest taka śmieszna. A ja mam czekoladową. Spróbuję. Ale dobra. A ja mam prawdziwą. Ale śmierdzi. Nienawidzę ryb. Quentin, zacznij od czekoladowej. No dobra, to gryzę ogon. Ale pyszny. Przyszedł mi do głowy świetny pomysł. Myślę, że moja rybka zdecydowanie potrzebuje troszkę popływać, więc przygotowałem akwarium i mleko. Teraz naleję troszkę mleka dla czekoladowej rybki, a potem ją tam wrzucę.
I voila! Płyń, moja rybko, płyń! Spójrzcie, moje mleko zrobiło się czekoladowe. Teraz mam nie tylko czekoladową rybę, ale czekoladowy koktajl. Muszę go spróbować. Ale dobry. Sophie, kontynuuj. No nareszcie. Moja żelkowa rybka pachnie tak dobrze. Tylko nie mogę jej rozpuścić. Chociaż mam pomysł. Mogę przecież rozpuścić moją rybkę za pomocą palnika. Wtedy dam radę ją wypić. Ale nie będę tego robić. Mam o wiele fajniejszy pomysł. Patrzcie, mam tu taką fajną foremkę. Są tu kształty robaczków. Zalewam masę do środka i będę miała mnóstwo żelkowych robaczków, na które będę mogła złowić rybę. Fajny pomysł, co? Nasadzam robaka na haczyk i łowimy. O, bierze! Patrzcie, mam rybę, udało się! Wiedziałam, że to genialny pomysł. Kolejna. Sophie, jesteś profesjonalnym wędkarzem! No, to prawda, Quentin. Próbuję. Ale dobre. Miley, możesz kontynuować. Naprawdę? Nie mam ochoty. To tak okropnie pachnie. Dobra, wezmę się w garść i spróbuję. Co? Ona się rusza? Nie, no dobra, puszczam cię. Na pewno nie chciała, żebym ją jadła. Nie! Mój koktajl! Teraz pływa w nim ryba. Dzięki, Miley. Ach, jest obrzydliwa. Fu! O nie, teraz mój cały koktajl śmierdzi rybą. Quentin, przestań się krzywić, psujesz mi apetyt. Ale jesteś śmieszny. No, a ta rybka jest pyszna. O rany! Macie frytki z sosami, ale super. O, frytki! Uwielbiam je. Quentin! Oj! Po co mnie straszysz? Zwariowałaś? Boję się wampirów. No dobrze. To spróbuję moich frytek. Mam fajny pomysł. Przełożę wszystkie frytki do opakowania po Happy Mealu, a następnie dodam tam wszystkie sosy. Wymieszam i będzie niewiarygodnie pysznie. No to jedziemy z tym. I czas próbować. Wow, wszystkie frytki pokryły się sosami. Zacznę od tej.
Ale dobre. Frytki o smaku czosnku i keczupu są przepyszne. Ja też bym tego spróbował. Zapomnij, masz swoją porcję. A, no rzeczywiście. Najpierw spróbuję czekoladowego sosu. Wygląda apetycznie. O tak. Rewelka. Uwielbiam czekoladę. Ojej, no jeśli Quentin dostanie w swoje ręce syrop czekoladowy, nic go nie powstrzyma. A ja tymczasem spróbuję moich żelkowych frytek. O nie, są całe poklejone. Już wiem, co zrobić. Spróbuję sosu. Mam tu kilka słodkich żeli w różnych smakach. Muszę spróbować każdego z nich. Ten żel o smaku jabłkowym jest przepyszny. A teraz spróbuję dwóch naraz. No rewelacja. Skończyły się? No trudno. Co? Już nic nie mam? Jak to? Haha! A ja mam całą butelkę syropu. Oj, syrop też się skończył? Haha, dobrze ci tak. Okej, muszę mimo wszystko znaleźć jakiś sposób, jak zjeść te frytki. I chyba wiem, co robić. Roztopię je za pomocą suszarki do włosów. O tak, czuję, że to będzie super. O, nie wiedziałem, że suszarka to potrafi. Quentin, a dasz mi swoją czekoladową frytkę? No dobra, ale tylko jedną. Dziękuję. Proponuję, żebyś spróbował swoich frytek z moim żelem. Z chęcią! Ale dobre! Dziewczyny, to jest coś niesamowitego. Częstujcie się! Dzięki! Spróbuję. O wow! Naprawdę to był świetny pomysł. Nigdy nie jadłam frytek z sosem żelkowym. O, tym razem macie makaron. Fajnie. Ciekawe, jaki rodzaj makaronu dostałam. Pachnie czekoladą. Ale dobre. Chcę zjeść wszystko naraz. Fantastyczne! To najlepszy makaron, jaki kiedykolwiek jadłam. Miley, jesteś cała umazana czekoladą. Nie szkodzi. To było takie pyszne. Sophie, teraz ty. Tak, tylko jakoś nie umiem używać tych pałeczek. To takie skomplikowane. Udało mi się złapać jeden makaronik. Am? Nie no, muszę wymyślić coś innego. Zrobię to po swojemu.
No, teraz to co innego. Jakie dobre! Pyszne! Sofie, oszalałaś? Quentin, to jest takie pyszne, że mam ochotę zjeść to wszystko jak najszybciej. Kontynuuj. No super! Ja mam żelkowy makaron. Na pewno jest smaczny. O tak, rewelka. O właśnie, Sofie, zobacz, jak się używa pałeczek. To bardzo proste. Widzę, ale bardzo, bardzo chcę spróbować twojego żelkowego makaronu. Chodź tu do mnie, mój smakołyczku. Już nie mogę wytrzymać. Muszę tego spróbować. Sofie, co ty robisz? Ha, brakowało kilku sekund i byście się pocałowali. Co za ubaw. Okej, chcę gofry. Takie jak na obrazku. Mówisz masz, jestem gotowy. Trzepaczka, szpatułka, zaczynam. Pyszne. Oj, przepraszam. Prościzna, ale czas wziąć się do roboty. Wsypujemy mąkę do miski. Rozbijam 2 jajka. No i oczywiście cukier. Trochę mleka i masła. A teraz trzeba to wszystko wymieszać. Patrz i ucz się, Ben. Niby czego mam się uczyć? Teraz przeleję ciasto do miseczek. Właśnie tak. Dodam trochę czerwonego barwnika i wymieszam. Maleńki pojedynek? No to trzymaj się, babciu. I moje kolorowe ciasto gotowe. Teraz wylewam je na przemian do gofrownicy. Rewelacja. I czas na upieczenie mojego gofra. Uwielbiam Nutellę. Co? On już ma gotowego gofra. Muszę coś wymyślić. Wiem. Nutella. Dodam do niej mąkę i mleko. A teraz to wszystko wymieszam. Wlewamy ciasto do gofrownicy i można piec. Jestem pewna, że czekoladowy gofr przypadnie Betty do gustu. No i co powiecie na to? Muszę udekorować moje gofry. Zanurzę je w czekoladzie. A potem w tęczowej posypce.
Pięknie. To mają być gofry? Ja mam prawdziwe gofry. Z syropem klonowym i cukrem pudrem. I truskawkami do dekoracji. Mój gofr też jest gotowy. Ojej, oni już dekorują, więc ja też muszę. Dobrze, że mam skittlesy. Udekoruję gofra cukierkami. Wyszło super. Szkoda, że się skończyły. Degustuj, Betty. Ojej, nawet nie wiem, od czego zacząć. Tęczowe gofry. Co za aromat. Są pyszne. To niesamowite, Ben. I teraz gofry Kate. Cukierki, czekolada. Nietypowe połączenie. Lubię je. I oczywiście gofry babci. Aż mi ślinka cieknie. Wyglądają jak z obrazka. Ojej, jakie pyszne. Nie wiem, kogo wybrać. Wszystkie są pyszne. I gofry babci, i tęczowe, i czekoladowe. Co za pyszności. Chcę zjeść je wszystkie. Niam, niam, niam. Ojej. Betty, czy wszystko w porządku? A kto wygrał? Ciekawe, co będziemy robić tym razem. Już prawie skończyłam. Chcę udko z kurczaka. To proste. Czekaj, a skąd mam je wziąć? A, zabierz to ode mnie. Jak chcesz, kochaniutka. A ja zamierzam przygotować tę kurkę w całości. Poleję ją porządnie olejem, nasmaruję, dodam przypraw, posypię jeszcze z wierzchu, ale to będzie pyszne. Teraz pokroję kilka jabłek. Właśnie w ten sposób. Jak pachnie. Jedno włożę do środka, a pozostałymi obłożę kurczaka. No i gotowe. Czas, żebyś trafił do piekarnika. Co? Babcia ma już wszystko gotowe? Mam pewien pomysł. Wezmę ostre chipsy i dodam do nich ostry sos. Teraz trzeba je zgnieść. I moja panierka do kurczaka gotowa. Do środka wrzucam udko z kurczaka. Przygotujcie się na wstrząsy.
No i pyszniutkie udko z kurczaka prawie gotowe. Teraz hop na blachę do pieczenia. To tak gotuje, patrz jak to się robi. Bierzemy nóżkę. Posypujemy różnymi przyprawami i wcieramy je w udko. A teraz będę smażył te nóżki na mojej patelni grillowej. Najważniejsze to, żeby się nie przypaliły. A uzyskały złocistą skórkę. O, babcia nie marnowała czasu. Mój kurczak jest gotowy. Kilka plasterków pomarańczy i ozdoba na nóżki. Teraz jest idealnie. Kate, zajmij się swoim daniem. Dobra, moje nóżki i tak będą lepsze. Palce lizać. Ojej, jak pali! To było naprawdę ostre. O, ale upiekłam dzięki temu nóżki. Teraz tylko muszę je włożyć do kubełka. Doskonale usmażone. Podam je na fontannie. Wystarczy dodać ser i voila! O tak, fontanna z serem. Betty, mam nadzieję, że to docenisz. Smacznego! Wow, wszystko jest takie niesamowite. Czy to jest fontanna serowa? Od niej zacznę, zanurzę w niej nóżkę. Wygląda ekstra. Ojej, i smakuje rewelacyjnie. Kurczak czy łódka? Kurczak czy łódka? Chyba zacznę od udek. Wygląda naprawdę apetycznie. Chwileczkę. O nie, jaka ostra panierka! Ja płonę! Muszę czymś zajeść tę ostrość. Uff, już jest w porządku. Kurczak babci jest całkiem niezły. Spróbuję udko. Jak pachnie. Wow, babciu, to jest niewiarygodne. Wygrywasz. Nie dbam o maniery. Kurczak jest taki dobry. Tak, nie możecie pokonać babci ofiary. Dziękuję, kochaniutka. No co tam masz? Tym razem chcę frytki. Dacie radę? Prościzna. Babcia sobie poradzi. Auć, moje stare kości. Ja też to ogarnę. Co w tym trudnego? Najpierw pokroję ziemniaki. Ej, czy nóż się zaciął? No wyłaź. Aj!
To nie ja, to babcia. Co? Złotko, nie rozpraszaj babci. Co może być lepszego niż ziemniaczane łódeczki? Włożę je do brytfanki, skropię olejem i posypię ulubionymi przyprawami. Dodam jeszcze gałązkę rozmarynu. Ja je zaniosę, nie bo ja. Uspokójcie się, wspólnie mi pomożecie. Zaraz pokażę wam, co potrafi moje profesjonalne urządzenie do gotowania. Kilka obrotów i ziemniaki zamieniły się w spiralkę. Widziałyście coś takiego? A teraz wrzucamy wszystko do wrzącego oleju. A ja skończyłam z krojeniem. Teraz włożę wszyściutko do tostera. Włączamy i gotowe. Trzeba to tylko wszystko złapać. Ups, troszkę źle wycelowałam, ale to nie szkodzi, zaraz to pozbieram. No i proszę. Tak jak w McDonald's. Oj, a ta frytka będzie dla mnie. Moje ziemniaczki się już upiekły, jaki aromat. Muszę jeszcze tylko nałożyć na nie sos serowy. To jest to. Co za banał. Tak właśnie powinno się podawać ziemniaki do stołu, a sos barbecue komponuje się z nimi o wiele lepiej. Co za ważniak. Najlepszym sosem jest ketchup. Betty na pewno się ze mną zgodzi. Hurra! Ile ziemniaczków! Zacznę od tych. Są takie jak na obrazku. Poleję je keczupem. I próbuję. Pachną jak te z maka. Smakują tak samo. Fajnie. A teraz frytki babci. Ojej, ile sosu! Niezłe, ale nie dokładnie takie, jakie chciałam. A co to jest? Wygląda pysznie. Ale najpierw zanurzę je w sosie. No i próbuję. Wow, to jest niewiarygodnie dobre. Ben, jesteś kulinarnym geniuszem. Bardzo mi smakuje. O tak, jestem najlepszy. Oj, to znaczy dziękuję. To kola? Czemu taka mała? Ja mam więcej szczęścia. Wow! Co za ogromna butelka! I cała moja! Nie mogę uwierzyć w swoje szczęście. O, Miley, spójrz na tę kolę! To prawda, jest malutka, ale na pewno jest pyszna. Tylko za nic nie mogę jej wycisnąć. O tak.
Jakie to jest dobre! Kontynuujcie, ja skończyłam. Jestem gotowy na wyżerkę. Ej, czemu ta galaretka nie wyłazi? No dalej! Dobra, nie idzie. No to zaraz coś wymyślę. Mam tu specjalne narzędzie. A, od razu lepiej. Jakie to pyszne. Ach, warto było się postarać. Miley, teraz ty. Super! Bez problemu uporam się z tą ogromną porcją. O, nie wiedziałem, że Miley jest taka silna. O rany! No dalej! No dalej! Udało się! O, to było mocne! Widzieliście? Dałam radę. Teraz sobie zjem. Ojej! Co za kwasota! Aj! Nie dam rady tego jeść. Szkoda, że nie widziałaś swojej miny. Nawet nie chciałam. Wow! Hurra! Mam sporą paczkę chipsów. Takie małe opakowanie! Liczyłem na więcej. No cóż, lepsze to niż nic. Jakie pyszne chipsy! Aż nie mogę się oderwać. Ach, jak smacznie chrupią. Co, już wszystko zjadłem? Świetna bransoletka! Okej, moja kolej, spróbujmy. Jakie pyszne! Wow, Miley ma taką ogromną paczkę! Ja też chcę. Ona ma tak dużo, a ja miałem tak mało. Trzymaj się, trzymaj się! Co? Stój! Oddawaj moje chipsy! Jak mogłeś je ukraść? Oddawaj, bo... Czekaj. Chciałem ci tylko coś pokazać. Co tam masz?
Wideo? To ciekawe. Chłopak na filmiku mówi, że pod spodem paczki jest sos? Pilnie trzeba to sprawdzić. No, no, spójrz! Odwracamy? Oto i sos! Mówiłem ci, a ty byłaś na mnie zła. No, jesteś taki mądry. Częstuj się. Dzięki. A ty spójrz tutaj. Co za ogromne opakowanie. Nie mogę z niego wydostać chipsów. A dobra, położę je na boku, mogłam od razu tak zrobić. Tak jest o wiele łatwiej. Te chipsy są pyszne. Chwila. A gdzie one się podziały? Na drugim końcu brakuje dna. Ej, co wy wyprawiacie? Czy oni naprawdę zjadają moje chipsy? Zaraz im pokażę. Nie, nie trzeba! Macie przechlapane, to były moje chipsy! Wygląda na to, że tym razem nic nie dostałam. A ja mam pysznego burgera. Jak się cieszę! To ja mam prawdziwe szczęście. Nigdy nie widziałem tak wielkich burgerów. Och, co za zapach. Mój pyszny, mój mięciutki, mój kochany. Quentin, Quentin! A, no tak, zobaczmy, co jest w środku. Jaka ciężka bułka. No dalej, dasz radę. Jeszcze trochę. A, co jest? To straszne! O nie! Pomocy! A, to był sen? To był sen. Uff. Zobaczmy, co jest w środku burgera. Chociaż troszkę się boję. Chyba nic niezwykłego. A, kotlet jest super. Nie mogę uwierzyć, że nic nie dostałam. Sprawdzę stół za pomocą moich specjalnych okularów. Co my tu mamy? Mikroburger! Widzę go. Zaraz spróbuję. Pyszny, ale bardzo mało. Miley, chcesz spróbować? Nie, dzięki. Mam swojego burgera. I zaraz go spróbuję. Dodam keczupu, żeby było smaczniej.
Chcę go spróbować. Może uda mi się odłamać kawałek. Nie uda ci się. Zjadłaś już swojego burgera. Teraz moja kolej. Dodam jeszcze sosu serowego. Emily, mam cię już dosyć. A masz! Nigdy więcej nie będziesz brać cudzego jedzenia. Dobrze ci tak. No, w końcu zostaliśmy sam na sam. Mój pyszniutki burger. Co za wyżerka! Fu! To obrzydliwe! Aż straciłam apetyt, patrząc na ciebie. Ojej! Zaraz się przewrócę! Wydaje mi się, że troszkę się przejadłem.